Się. Się patrzy w ogień, zwyczajnie, naturalnie. Się nie tęskni, się nie dyszy w kosmos nieprzenikalnie. Się nie lęka się poczytalnie i niepoczytalnie. Się nie cierpi w proch ścieralnie, w ruinę, w obłęd obracalnie. Się zrozumiało. Się rozumie. Się za daleko szukało tej kryształowej kuli, co chowa odpowiedzi na dwa, trzy pytania, na jedno pytanie, na wszystkie pytania. Się jej nie tam, gdzie była, szukało. Się jej nie tam, gdzie jest, szukało. Się jej w bezgranicznych przestworzach szukało. Daleko, za daleko, o wiele za daleko. O całą odległość, o cały dystans, o cały kosmos. Się błądziło. Się za nią jak błędny rycerz w eterze błądziło. Gdzie indziej ona była, nie tam, dużo bliżej, jeszcze bliżej, najbliżej. Tu ona była. Nie trzeba było jej szukać. Tu ona jest. Każda własna głowa nią jest. Własna mała, biedna głowa. Już nie biedna, już nie mała, już nie własna, już nie głowa. Otworzyła się głowa. Rozsunęła głowa na oścież półkulę i wyrzuciła z siebie, wydaliła to wszystko, czym była nabijana, zapijana, zabijana przez 40 lat, przez 400 lat, przez 4000 lat, przez 4 miliony lat, przez 4 miliardy lat. I zrobiło się strasznie, bardzo strasznie, bardzo straszliwie, najstraszliwiej, przerażająco, wstrząsająco, zatrważająco. Zamarło serce, bo zrobiło się pusto, całkiem pusto. Wielkie spustoszenie, wielka czarna dziura. I oto przyszło to inne. Wszystko przyszło. Wszystko, wszystko. Bo zrobiło się dlatego miejsce. I to przyszło. I zmieściło się wszystko. Dokładnie zmieściło. Wszystko się zmieściło. Wszystko, wszystko. To inne, to nieznane, to niewyobrażalne, to niewypowiedziane. To jest. To jest śpiew. To nie echo. To jest ech. To się nieustannie staje jest. To się wciąż od nowa staje nowe jest. To jest wieść. To się wciąż od nowa staje nowa wieść. To nie wiersz, to nie sidła, to nie sieć. To poezja. To nie słowa, to nie ta mowa. Ta tu mowa nie mowa. Ta tu mowa literaturowa. To nie literatura, to nie fabuła. To fabula rasa. To się nie da napisać. To się nie da namalować. To nie coś, to nie ktoś.
To niezłomny los. Ciągle nowy, niewymowny los niezłomny. To jest wszystko. To w sam raz. To jest zadość. To jest radość. To jest jedno. To jest jedność. To jest pełność. To jest całość. Cała jaskrawość. Cudne manowce. Kropka nad ypsylonem. Zjawa realna. To rzeczywistość. To oczywistość. To jest teraz. Wieczne teraz. To nie czas. Gdzie jest czas? Czy kto pyta? Nikt nie pyta. Się nie pyta. Się nie hałasuje. To jest śpiew. Ciszy śpiew. To nie handel. To nie klatka. To jest ptak. To jest fakt. To nie miraż. To nie majak. To jest hamak. To jest harfa. To harmonia. To porządek. To jest ład. To nie ja. Ja to jad. Ja to wąż. Ja to rak. Edmund Szerucki, rak. Janek Pradera, rak. Ja, Michał Kontny, rak. Edward Stachura, który nas trzech wymyślił, on, co go też wymyślono przy jego jednocześnie niezastąpionej pomocy, po trzykroć rak. Umarł rak. Umarł rak na raka. Ja umarło. Położyło sobie kres. Koniec biografii, koniec bibliografii, koniec bio, biblio, bleblemafii. Nie ma ja. Się jest. Się jest stanem, nie panem, ani nad innych panem, ani sobie panem, żadnym panem. Koniec z panem, z panem amen. Się jest stanem, się jest duch. Teraz dopiero, nigdy przedtem. Przedtem się to muskało, przedtem się o to ocierało się. Wtedy, kiedy nie było ja, kiedy nie było mój, moja, moje. Bardzo rzadko, bardzo od czasu do czasu, w tych przerwach od czasu do czasu, w tych przerwach od ja do ja. Bo ja to czas, ja to wąż, ja to rak. Rak umarł na raka, wąż umarł od własnego ukąszenia. Czas umarł na czas. Ja umarło na ja. Nie ma ja. Się jest. Się jest się. Się jest duch. Się jest nikt.
Fragmenty prozy Edwarda Stachury z tomu Się usłyszeliśmy w interpretacji Anny Chodakowskiej.
Stachura pozostawił po sobie legendę i pozostawił dzieło.
Tak.
Niekiedy walczy z sobą ta legenda z dziełem.
Walczy tylko chyba jedno, tak naprawdę, jeśli mogę przerwać. Tylko jedno walczy, jak gdyby, to znaczy w literaturze jego afirmacja życia niezwykła z tym, że odszedł po prostu na własne życzenie jakby, prawda? Choć nie zupełnie tak było, że na własne. Ale do pewnego stopnia można to potraktować jako, tak jak to bywało z poetami konfesyjnymi w swoim czasie w Ameryce, że odszedł w ostatecznym akcie twórczym.
Się to jest manifest artystyczny, to ostatnie opowiadanie, które też usłyszymy w wyborze,
No jest to manifest jego postawy w literaturze i w życiu, właśnie nie w literaturze, tylko literatura odzwierciedla jego dążenie życiowe.
życiopisanie.
Ale zarazem przede wszystkim moim zdaniem to, co on wyniósł ze spotkania z Krishnamurtim i co go tak bardzo zafascynowało, to znaczy pewne tendencje myślowe filozofii Wschodu. To jakby próba umniejszenia własnego ego, próba odejścia od ego, próba wtopienia się w całość, prawda? Kiedy on mówi nie ja byłem, ja robiłem, nie ja, a zwłaszcza nie ja z dużej litery, tylko się było, się robiło. Ja mu przeszkadza. Jest taki element filozofii Wschodu, gdzie to jest bardzo mocno omawiany. Jakby to wszystko zmierza ku takiej figurze z tamtej filozofii, którą Stachura afirmował bardzo, to znaczy człowieka nikt. Człowiek nikt to jest taki, który nie zna, znaczy nie używa swojego ja, bo ja go zmęczyło już. <laughs> I to jest w tym się, to jest w tym się. To się to jest taki stan podwyższonej wrażliwości, który powoduje, że liczy się tu i teraz życie to, które właśnie się dzieje, to, że teraz patrzymy na siebie, się liczy, a nie to, żeśmy kiedyś to umawiały telefonicznie, zapomnieć o wszystkim i być. Być z drugim, być ze sobą, być z przedmiotem. Piękny wyraz temu daje to jego opowieść o Michale Kątnym, który w otwartej dłoni trzymał kamień i mówił do niego tak: to nie jest tak, że ty jesteś martwy, to nie jest tak, że ty jesteś martwy, to nie jest tak, że ty jesteś martwy. To nie jest tak, że ja jestem żywy. Wziął kamień w obie ręce, przysunął do warg, przylgnął nimi do zimnej powierzchni, czuł pod wargami magiczne pulsowanie kosmosu.